Dzień dobry! Małymi krokami zbliżają się święta, dlatego chciałbym przedstawić dwa sposoby na pisanki. Zapraszam! Pisanki były znane już w starożytności jako symbol rodzącej się do życia przyrody. Istnieje wiele technik ich wykonywania, takich jak drapanki, powstające przez drapanie farby ostrym narzędziem, czy kraszanki, tworzone poprzez barwienie jajek w barwnym wywarze z naturalnych składników. Dziś pokażę Wam, w jaki sposób można przyozdobić jajka za pomocą plasteliny oraz kleju i bibuły. Zaczynamy! Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zachęcam do komentowania i zostawiania łapek w górę. Do zobaczenia!